Wielu z Was czekało na kontynuację serii Arkham, jednej z najpopularniejszych serii gier na świecie i się doczekaliśmy. Ale dokładnie czego? Cześć, z tej strony Midler i wielu z Was prosiło mnie o to, abym wypowiedział się o Batman Arkham Shadow i w tym filmie właśnie to zrobię. Przyjrzymy się paru najważniejszym rzeczom odnośnie gry, a jeśli oczywiście film Ci się spodobał, zostaw lajka, daj suba z dzwonkiem, żeby nie przegapić nowości, możesz też zostawić komentarz, a ja już Cię zapraszam do oglądania. Zanim jeszcze zaczniemy film, jeżeli szukasz naprawdę dobrej muzyki rapowej, to polecam Ci wejść na kanał Domziego. Myślę, że nie będę dużo o tym opowiadał, no bo sama jego muzyka mówi za siebie.
Uh-huh. Let's go. Rich boy life, that's what I want, I know why. They want to know how I'm gonna get it by my side. Well, there's one thing fashion.
Za nową grę z Batmanem w roli głównej odpowiada Rocksteady. Taki żart, bo nie odpowiada za nią ani Rocksteady czy Warner Bros. Montreal, tylko niesamowicie znane i wychwytywane studio całej branży gier, którego nazwy nie wymówię, bo się po prostu nie da. Będziecie mieli ją po prostu na ekranie. Samo studio jest znane tylko z gier V R, takich jak na przykład Iron Man V R czy Republic V R. Już pewnie się domyślacie, do czego dążę. Czyli nowa kontynuacja gier serii Arkham będzie ekskluzywna na Meta Quest trzy. Z czego to wynika? Bo Iron Man V R dostępny jest również na PlayStation V R. Najpewniej jest to spowodowane tym, że studio, z tego co wyczytałem, jest zależne od niedawna od Mety i żeby trochę podbić sprzedaż sprzętu, została pewnie podjęta taka decyzja. Na pewno z lepszych decyzji mogę powiedzieć, że studio podczas swojej krótkiej działalności na rynku wydało naprawdę dobrze oceniane gry. Opinie Iron Man V R nie spadają poniżej czterech gwiazdek z pięciu, czy na Google oceny ma na poziomie dziewięćdziesięciu dwóch procent. Więc możemy w jakiś sposób mieć pewność, że gra nie okaże się strasznym krapem, tylko że jest jeden mały problem. Bo same gogle V R na świecie posiada plus minus jeden milion osób, są to też dokładne wyliczenia, ale z tych danych można właśnie tyle zakładać. Więc dosyć mała grupa będzie mogła się cieszyć możliwością zagrania w samą produkcję, chyba że ktoś z was ma dwa i pół tysiąca do wydania na same okulary, wtedy to co innego. Możesz napisać w komentarzu, czy sam je posiadasz. Odnośnie samej gry myślę, że mniej więcej przybliżyliśmy taką podstawę, więc teraz przejdźmy do tego, jak ma wyglądać sama fabuła. Wydarzenia w grze Batman Arkham Shadow rozgrywają się w dniach poprzedzających Święto Niepodległości. Pomiędzy fabułą gier Batman Arkham Origins a Batman Arkham Asylum. Gotham City staje w obliczu nowego przerażającego zagrożenia. Tajemniczy Król Szczurów oraz jego wyznawcy wprowadzają miasto w chaos, porywając Jamesa Gordona, Harvey'ego Denta oraz innych przedstawicieli władz. Roczny plan zakłada publiczną egzekucję w ciągu tygodnia podczas wydarzenia nazywanego Dniem Gniewu. W miarę jak w mieście narasta fala zamieszek i chaosu, Batman znany ze swojej determinacji, niesamowitych umiejętności detektywistycznych, staje do walki z czasem. Jego celem jest powstrzymanie tego przerażającego wydarzenia, które może pogrążyć Gotham w jeszcze większym mroku. Jednak sytuacja szybko wymyka się spod kontroli. Jak zawsze nasz bohater musi zmierzyć się z własnymi demonami, a w miarę zbliżającego się Dnia Gniewu Batman odkrywa złożoną sieć intryg i zdrad, wprowadzają go do serca kultu, ale przy okazji będziemy również też poznawali originy jakichś poszczególnych postaci złoczyńców z Arkhamversa. Także jeżeli chodzi o samą grę, to naprawdę zapowiada się świetnie fabularnie. Żałuję naprawdę, że nie będę sam mógł w nią pograć. Mam nadzieję, że któryś z moich widzów przynajmniej będzie mogło zagrać chwilę w tą grę. Ja niestety no nie mam samego setu, ale może kiedyś się uda.
W tym punkcie nie skupię się na analizy klatka w klatkę, bo może się uda znaleźć tam jakieś ciekawostki i zostawię to na inny film, ale z tego, co zauważyłem po obejrzeniu paru trailerów, to to, że jak bardzo nam jest potrzebna nowa gra Arkham. Najnowsza część Arkham ma już osiem lat, czy już minął kawał czasu, a do tego momentu nie dostaliśmy żadnej godnej kontynuacji. Wiadomo, jest Suicide Squad, o którym się już wypowiedziałem i to dosyć nieprzychylnie. Wyszły również Gotham Knights, o których egzystencji totalnie zapomniałem na spory okres czasu i żadna z tych gier naprawdę nie jest dobra, więc nie ma co się dziwić, że ludzie mega krzywo są nastawieni do Warner Brosa, że do niedawna dominowali rynek gier superbohaterskich, a teraz wydaje się, jakby liczyli na to, że odejdą z tego rynku. Bo jeśli dalej ludzie uważają, że nowe Spider-Many są gorsze gameplayowo od ośmioletniej gry, to pomyślcie, co mogliśmy dostać, a co dostaliśmy. Jest to strasznie rozczarowujące i jako wieloletni fan serii Arkham, który nawet prowadzi kanał pod tą tematykę, jestem bardzo załamany ich ruchami. Z dobrych czy niedobrych stron gra na trailerach wygląda bardzo dobrze, no po prostu taką, przy której chciałoby się dłużej posiedzieć i pograć, ale niestety, jak już mówiłem trzeci raz, nie będę miał tej okazji, bo sam setu nie posiadam. Też nie ma co się dziwić, że ludzie są rozczarowani, bo gdy Warner Brosowi sypie się grunt pod nogami i klikają panic button, to podejmują jeszcze gorsze decyzje, bo ludzie chcieli nową grę Arkham, więc zrobili ekskluzyw na V R-a. Jaka jest wasza opinia odnośnie Batman Arkham Shadow? Ja uważam w sumie, że sama gra jest naprawdę świetnie się zapowiada i naprawdę, jak mówię już trzeci raz, żałuję, że nie będę mógł w nią pograć. Ale jeżeli ty masz jakieś inne zdanie, to możesz się napisać w komentarzu. Zawsze chętnie poznam waszą opinię. Też przy okazji nie zapomnij zostawić łapki, zostawić suba też na kanale. Możesz napisać właśnie komentarz, czy czekasz na samą grę, czy będziesz w ogóle mógł w nią pograć. Jestem ciekawy, jak wygląda wasza sytuacja odnośnie samej gry. A oczywiście już nie będę zabierał ci czasu. Życzę miłego dnia. Cześć.